Vlogmasie już osiemnasty. My dzisiaj z rana już troszkę posprzątałyśmy. Coś tam ogarnęłyśmy. W, w korytarzu wzięłam tym pianką fajną, tą zapachową do wykładzin. Powiem Wam, że fajnie, bo jak nią psiknęłam, to zrobiła się piana i troszkę ta wykładzina się tak podniosła. Więc zobaczymy, jak to da w salonie efekt. Jak już będziemy tym psikać. Najlepiej jakby nie było jagódki, to jutro to zrobię. Ale teraz biorę się za ogarnianie sypialni, już tak na full. Ten bałagan za mną muszę sprzątnąć. Dużo rzeczy już powywalałam. Coś chcemy wywieźć. Z rana nas zaskoczyła w ogóle pielęgniarka środowiskowa do Jagódki. Zupełnie zapomniałyśmy o tym. Dobrze, że byliśmy w domu. Rano miałam w ogóle jechać na solarium, ale okazuje się, że jest od dziesiątej, z tego co sobie przypomniałam. Chcę dzisiaj pojechać na solarium, więc też pojadę. Się wygrzać, no i sprawdzić, czy robią paznokcie, bo jeżeli nie, no to muszę kogoś szukać. Przede wszystkim nogi, gdzie tutaj naprawdę mało osób robi e, całe nogi, paznokcie jeszcze gdzieś tamten, ale tak jak na całe nogi to już w ogóle. No ale mm, zobaczymy, coś na pewno się znajdzie, nie ma co się ten. Także bierzemy się dzisiaj za, e, tak intensywnie za to sprzątanie. Mm, oczywiście z odpoczynkiem, nie przeforsowując się. No i zrobimy dzisiaj sobie jakieś produkty, zobaczymy, zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Jest piękny, cudowny dzień, także bierzemy się za sprzątanie. Potem zrobimy sobie te produkty. No i będziemy testować jeszcze suszarkę, <laughs> znaczy tą lokówkę Dysona, bo, bo mm, <laughs> zobaczyłam na TikToku, jak się jej używa. Ja po prostu źle troszkę używałam, żeby te loki powstały, ale sobie dzisiaj ją po prostu potestuję. E, potestujemy wszystkie końcówki, bo chcę zobaczyć, e, chciałabym ją kupić, więc sobie potestujemy razem wtedy. No. Także mm, bierzemy się za sprzątanko. Życzę miłego, pięknego dnia. Lecimy z tym dniem. Hej, hej kochani, <clears throat> popołudniową porą. Ja troszkę posprzątaliśmy, wszyscy się zaangażowaliśmy, więc fajnie to idzie. Teraz pojechali po Oskarka mm, i wywieźć trochę rzeczy. E, ja z Jagódką się tutaj bawimy, układamy takie układanki. Miał być do wywiezienia, ale okazuje się, że fajnie się tym bawi. Układa sobie, wkłada sobie te kółeczka, cyferki. Bardzo jej się spodobało. Wyjęłam jej też kulki, żeby miała jakieś zajęcie. Po jakimś czasie, jak się wyjmuje jednak te rzeczy dzieciom, to jest takie wow, jakby nowe, jak nowe. Zwłaszcza, że takie maleńkie dziecko to wiadomo nie pamięta. Mm, więc tak, więc się bawimy chwilę, tak? Bo krótko w ogóle spałam. Tak, już się bawimy, kochanie. No wyjmij, no wyjmujemy. No.
Wow, także bawimy się teraz chwilkę i jak ona mi tylko pozwala, to coś jeszcze robię. Chciałam dzisiaj tą sypialnię do końca sobie posprzątać. Powiem Wam szczerze, że psikam tą pianką, później Wam pokażę i ona właśnie jak się psika wykładzinę, to tak fajnie rośnie. E, ja tak trochę popsikam, teraz ją drugi raz w tym kącie popsikałam przy samym wyjściu na korytarzu i zobaczę różnicę, jaka właśnie będzie. Czuję tutaj aż zapach. Mm, <clears throat> Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to, jak to zda rezultat. Na pewno jedna butelka nie starczy na całe mieszkanie, ale, ale zobaczymy, po prostu nie chcę też na całe, zobaczę, czy nie będzie taki intensywny bardzo zapach. No, także my się bawimy, sprzątamy, jeszcze pojadę później na solarium, także dzisiejszy taki dzień sprzątający, bo powiedziałam, sama nie chcę robić, dziś teraz są wszyscy, to też zupełnie inaczej, także, także będzie posprzątane pięknie, czysto, mam nadzieję, że już dzisiaj. Nie wiem, czy wszystko dzisiaj zrobimy, bo mówię, też nie chcemy się tak po prostu, prze-, nie wiadomo jak. Dobrze, już bawimy się, także zajmuję się Jagódką, bawimy się e, i lecimy z pięknym, cudownym dniem. Tak, poczekaj, poczekaj, bo mi się frytki spalą, kochanie. Zajęłam się sprzątaniem Jagódką i frytki mi się spaliły. No w, dzień, w ninży spalić frytki, no to mogę tylko ja to zrobić, więc zdolna jestem niesłychanie. Także do wywalenia, a tak mi smaku Natalia narobiła, bo tam była taka przyprawa mm, zapachu, że mówię, zrobię sobie frytki. No nic, wywalę, mam jeszcze, to sobie zaraz drugie wstawię. No, wkładamy. Gdzie mam włożyć tutaj? Tak. Którą układankę układam? A piątkę? Gdzie włożysz piątkę? A tu masz takie też, takie, tak? Mhm. Tutaj, tak? Tu wkładamy, tak. No. Pięknie, brawo. Wyjąć, wyjmujemy. No. Nie, to nie, to nie pasuje. Wyjęło się. Wyjęło się. Dawaj tego smoka. Dawaj tego smoka. Dawaj smoka. Dawaj, kochanie, smoczka. Oj, oj, oj. Kuleczki masz. Kuleczki masz. Co, Liuś? Co, Liuś? Lija chrząta się tutaj też, zobaczyła swoją piłkę. Nie, Niunia, nie wchodź tutaj. Ja wiem, że ty chcesz się pobawić. Wyjdziemy z tobą zaraz na dwór. Nie, Niuniaś, nie możesz. Najgorsze, najśmieszniejsze jest to, kiedy Jagódka się pojawiła, to Lija po prostu zrobiła się szczeniakiem. Słuchajcie, i po prostu co do Jagódki się mówi, to ona myśli, że do niej i o, zobaczcie, no po prostu Liuś!
Po prostu przepycha się, przepycha się, rywalizuje trochę z Jagódką. Nie, Niunia, nie czas na zabawy, wiesz? Nie czas jest. Mogę pogłaskać cię? Tak. Tak, zaraz wyjdziemy na dwór i się poganiasz. Poczekaj, bo muszę iść. Tak, teraz wyjdziemy na dwór. Czekaj, muszę iść, bo Jagódka poszła do kuchni. Jakaś głodna jesteś? Co będziesz jadła? Ej, tata tutaj rozrabia. Nie, piłeczki nie ruszaj, bo to jest Lii piłeczka i ona myśli, że się z nią bawimy, wiesz? Nie, nie ruszaj tej piłeczki. A, do szafki idziesz, tak? Słuchajcie, z Jagódką to tak jest, że nie znamy dnia ani godziny, tak samo jak ze mną. Więc e, chcę to, za chwilę to. Tak? No, bawiłyśmy się za chwilę, nie to. E, no ale to ja tak samo mam. Więc e, już mi się, powiem wam szczerze, <laughs> obrałam jej kiełbaskę, bo poleciała do kuchni głodna. Mm, kiełbaski szukała. Mm, ona tak, ja już wiem, że ona chce kiełbaskę albo że jest głodna, bo chodzi i szuka. I to wafelki, wyjmuje coś tam. Yy, bo takich rzeczy, wiecie, podstawowych, no to nie ma na wierzchu. Zupki. Zupki są tutaj, to tam wyjmie sobie. Ale jak jest coś takiego gotowanego czy coś, to nie wie gdzie co. Więc yy, już wiem, że po prostu szuka kiełbaski przede wszystkim. Kiełbaska musi być. Yy, ale powiem wam szczerze, już mi się zachciało tych frytek. Obrałam je ze skórki i kawałek kiełbaski ugryzłam i już mi się odechciało, także tak, także no, dzisiaj dzień sprzątający, taki już porządny. No i mówię, pojadę na to solarium, zobaczę, czy te paznokcie robią. Jak nie, to muszę usiąść i poszukać. No i taki dzień dzisiaj, taki dzień dzisiaj, wiecie, ciekawy dla mnie, nie wiem, czy dla Was cieka- ciekawy. Ciekawa jestem, co u Was słychać, czy też takie macie dni, czy intensywnie sprzątacie, czy intensywne zakupy. No my nie robimy jakichś zakupów wielkich, więc ja nie gotuję, nie, nie sprzątam. <laughs> E, teraz tak się po prostu wzięłam. E, także zobaczymy. Tak to jest właśnie. Dzisiaj taki dzień, zupełnie miałam też inne plany, ale powiem Wam szczerze, jest taka pogoda, jest ciepło, ale jest wiecznie i nie chce mi się naprawdę wychodzić nigdzie. Kompletnie nie chcę. Więc jak oni pojechali, Natalia po Oskara, to jestem happy, że mogę nawet z Jagódką zostać i się z nią pobawić, już mam wyjść. Ale na solarium chcę iść, bo po prostu chciałam się troszkę dopalić, kolor skóry zmienić. To jedyne to, co lubię, ale zobaczymy, ale zobaczymy. Dobra, lecimy z tym dniem, nie rozgaduję się, bo ja to mogę gadać i gadać, tak? Mm, pobawimy się chwilkę, ale jeśli mi da i teraz sobie spokojnie to będę dalej sprzątać, bo... A i przetestujemy sobie dzisiaj tego steamera, bo będę prasować za jakiś czas. Mm, także przetestujemy go sobie. Chciałam pościel sobie już taką powlec białą, ładnie zrobić łóżeczko, um, ale okazuje się, że prześcieradła nie mam.
Bo oddałam Natalii na Jagódka, tam kot jej się zesikał Natalii, więc <laughs> oddałam. Jak tańczysz, kochanie? Ślicznie, pięknie, jak ty tańczysz. Muzyczkę, już włączam muzyczkę. Ona, słuchajcie, szkoda, że jeszcze nie zagłębiłam się, czy można, czy nadal nie można muzyki włączać takiego jak w telewizorze, jakbyście zobaczyli, jak ona tańczy, jak ona śpiewa. No, po prostu ten, ale no nie mogę tak pokazywać. Na TikToku będę wrzucać chyba, bo tam mogę dodać muzykę, tak jak zrobiłam jeden taniec, więc zapraszam też na TikToka, to będę więcej może z nią nagrywać, jak się uda, bo po prostu też nie ma tyle um, czasu, żeby tu, tu dodawać, po prostu dla mnie to jest za dużo. Widzieliście jej minę? Po prostu ona jest tak przekomiczna, żebym mogła pokazać mi tę muzykę, jak ona tańczy i tak dalej, to po prostu byście się uśmieli. Jest niemożliwa. Wspaniałym, cudownym dzieckiem. <laughs> Biznesy moje załatwia. Tak. No potrafi tak chodzić z kąta w kąt. Nie wiem, po kim to ma, bo my tak nie dzwonimy jakby, więc aż po prostu śmieszne. <laughs> Komiczna jest. Przesłodziutka nasza Jagódka. Dzwoni dalej. Nie wiem, czy widać będzie na telefonie różnicę. Ja tamten kąt wypsikałam yy, i powiem Wam szczerze, no jest troszkę różnica. Nie wiem, czy to zauważycie na internecie, na przy telefonie na internecie. Yy, jest różnica. Jest bardziej czarniejsza tam. Może też jest <laughs> mokra, ale, ale jest. Podniosła się troszkę ta wykładzina. Jest różnica. Powiem Wam szczerze, jest tak troszkę odświeżone. Zwłaszcza, że tam jest przy drzwiach i tam z liją się chodzi i się ją wyciera i wiecie, w błocie wszystko, bo to się wszystko tak wnosi, tak oni trawę koszą, wszystko, całą tą trawę wnosi się do domu, mimo że jest wycieraczka i wycieramy buty, ale to tak się przykleja do butów, bo oni nie zbierają tej trawy, więc po prostu wszystko się tak wnosi, że to szok. Już tam myślałam, żeby jeszcze jedną wycieraczkę położyć, ale Lia tam się kładzie. Ona jak przychodzi, tam się kładzie, żeby ją wytrzeć, więc no nie taka ostra wycieraczka. Wymyśl, nie wiem, coś pomyślimy jeszcze chyba z tamtej strony, nie wiem, no bo po prostu, wiecie, jak jest wykładzina, <laughs> tak to jest po prostu, no to przy takim tym to jest, ale nie ma co narzekać. Ważne jest, są odświeżacze, jest odkurzacz, więc um, Jest ok. Gdzie dzwoni Jagódka? Gdzie dzwonisz? Dziadka dzwonisz? Dziadek? Ogarnęliśmy, ogarnęliśmy. Posprzątaliśmy w zasadzie, jeszcze jest mi prasowanie i łóżko do zrobienia, ale to fajnie zrobiłam. Tak było wcześniej, tylko tu jeszcze był wazon z kwiatami, a teraz sobie, dzisiaj sobie zapalę świeczuszki. Na razie jest tak, jest domek, piękny ten domek, powiem wam szczerze, też różowy, tego różu nie widać, ale fajnie się świeci. Tutaj jest kalendarz Ritualsa, półeczka posprzątana, jakoś mi się po-, poukładałam, a, żeby to wszystko miało jakoś um, ład i skład. E, wykładzinę odświeżyłam, słuchajcie, naprawdę czuję się ten zapach takiego jabłka, mm, suszonych jabłek, cynamonu, cynamonu, przede wszystkim cynamon czuć, więc jest tak odświeżony, świeżo pachnie e, w sypialni. Aczkolwiek tam, tam kwiatuszki na razie, bo kupiłam takie kwiatki, znalazłam te gwiazdy betlejemskie w takiej maksie, bardzo mi się podobało, mówię, biorę. A co do jeszcze do strojenia, czy mi się będzie chciało tu cośkolwiek robić jeszcze, to zobaczę. Na razie e, teraz jedziemy, idę z Lią na dworek, na spacerek i pojadę na solarium, sprawdzę, czy te paznokcie są i później przyjdę, jadę, to zobaczymy, troszkę odpoczniemy, ale wiem, że chcę to prasowanie zrobić, bo chcę, żeby cała sypialnia dzisiaj była posprzątana. Kochani, ja już po solarium. Ja już po solarium, wygrzałam się, powiem Wam szczerze, że ostatnio nie wytrzymuję dłużej niż sześć minut, chodzę na sześć minut, bo dziewięć jak sobie kupuję, to wychodzę wcześniej. Idę teraz męża szukać, ale co najfajniejsze, robię paznokcie moje panie, więc albo jutro w piątek to nie, bo jestem z Jagódką, więc chyba jutro przyjdę sobie, zrobię nogi, paznokcie, żebym już miała zrobione i miała z głowy. Chyba że tu w sobotę, niedzielę też pracują, więc zobaczymy. Zobaczymy. W każdym razie teraz idę jeszcze po winogrona, bo mi się chce bardzo winogron. E, I przyszłam zobaczyć winogrona i zdziwiona byłam, bo są kwiaty przeniesione w tym Tesco, ale pokażę Wam dlaczego. To już chyba kolejny rok przed świętami jest coś takiego, że warzywa są za grosze, dosłownie za grosze, więc ktoś, kto robi sałatki różnego rodzaju, czy ten, to po prostu marchewka. I wcale nie jest brzydka ta marchewka. Trzeba wybierać po piętnaście paczka. Brokuły po piętnaście pi paczka. Brokuły paczka, brokuł po piętnaście pi, ale na przykład tutaj jest, zobaczcie, dwa takie brokuły i nie są jakieś zżółknięte, są naprawdę jak świeże. Nie świeże, no wiadomo. Ziemniaczki po piętnaście pi paczka, oczywiście z kartą, bo tak to jest drożej, jest funt trzydzieści pięć, ale z kartą piętnaście pi za paczkę ziemniaków. E, to jest naprawdę za darmo.
Z drugiej strony też jest marchewka i są, jest, jak to się nazywa? Brukselka. Brukselka. Słuchajcie, brukselka tutaj. Ja tu rzadko kupię brukselkę. E, w ogóle rzadko, ale nie wiem, czy nie kupię, bo kurczę, to nie chodzi o cenę, tylko coś mi się chce takiego innego. Może pieczoną zrobiła sobie. No i jeszcze jest tutaj, to jest szkockie takie, tak jak nasze, ale jest i pietruszka. Pietruszka też jest za piętnaście pipaczka, słuchajcie. E, słuchajcie, no za darmo. Dobra, idę wybierać te i zobaczę, może wezmę sobie brukselkę. Kochani, bierzemy się za ten stos tych ciuchów do prasowania, do poukładania. <clears throat> Mm, nie wiem, czy dzisiaj sobie jeszcze łóżko zrobię, ale bo chciałam dokupić sobie jasieczka i nie dokupiłam, więc dzisiaj chyba łóżko zostawię. Mm, a zajmę się tym przede wszystkim, żeby to sprzątnąć, żeby się na to nie kurzyło, żeby mi to nie stało, bo już nowe mam pranie, więc też będziemy testować tego steamera. Okazuje się, mąż sprawdził, że jednej części, ja mówiłam, że brakuje nam dwóch części, ale on stwierdził, chyba jednej części brakuje, no ale teraz nic z tym nie zrobimy. Ja go kupiłam dwa miesiące temu, dopiero teraz otworzyłam. No cóż, nic z tego nie... No nic, no nic. Ja i tak zamierzam kupić taki stojący, jak będę miała więcej miejsca. Mm, bo powiem wam szczerze, prasowałam zasłonkę w powietrzu. Nie wiem, czy o tym mówiłam, czy nie, ale jest bardzo ciężki. A ja chciałam taki leciutki na stojaczku, tylko że tutaj nie mam za bardzo gdzie tego trzymać, bo dobrze by było tego nie składać, więc zobaczymy. Na razie mam ten i testujemy ten. I zobaczymy, więc bierzemy się tutaj. Ja ogólnie powiem Wam szczerze, nie prasuję, bardzo rzadko prasuję. Mm, ale tak jak są bardzo wygniecione, no to nie, nie lubię takich rzeczy, więc, więc zrobimy to i poprasujemy to, co jest tak bardzo wygniecione. Także lecimy ze steamerem. Hmm, troszkę Wam pokażę, jak to robię i Wam po, po prostu powiem, dam recenzję, jak mi się prasuje. Jak macie takiego steamera, dajcie znać, czy, czy Wam się prasuje dobrze. Mi to w ogóle się nie prasuje dobrze, bo ja nie lubię prasować. <laughs> Więc, ale, ale jak trzeba, to trzeba, no to musi być wygodne dla mnie przede wszystkim, więc zobaczymy, czy to da, da rezultat, bo żelazka dla mnie wychodzą w ogóle z obiegu, że tak powiem. Także bierzemy się za tą stertę ubranek. Ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, czy pokazywałam w ogóle z tego steamera. W ogóle tu mi światło świeci, znaczy nie światło, tylko e, rzutnik, bo za mną jest ekran, ale mąż przysnął, to korzystam z okazji, bo nie mam gdzie teraz nagrać, Oskar sobie tam gra. E, Tefala, ten e, steamer, e, Access Steam Care i to jest takim wieszaczkiem na ubrania, więc zaraz go wyjmę i zobaczymy.
To jest więc.
E, on jest na kablu, więc też jest niedobre, bo jak powieszę to gdzieś na drzwiach, a nie mam kontaktu, choć długi jest kabel, to jest problem. Natomiast te na stojaczkach to dobrze mieć w jednym miejscu. Jak będę chciała mieć taką pralnię, suszarnię, to tam po prostu będę to trzymała. I tutaj właśnie To jest różny stojaczek, to jest taki opis, ja się kompletnie na tym nie znam, więc nie będę o tym Wam mówić. Pokazuję, bo może Wam się przyda to, jak ktoś się na tym zna, ktoś kto to prasuje często, to, to Wam pokazuję. Mają się klocki Lego. To jest kompletnie dla mnie. <laughs> Ja musi złożyć to ty, bo ja tego nie złożę. Ja to może bym odzłożyła odwrotnie, złożę to. Także ktoś musi się tym zająć, <laughs> niestety. Ja mogę klocki Lego układać, ale samochodziki. Także oddaję to mężowi i wrócę do Was, jak będzie złożone. Wam, że kabel jest bardzo długi. Nie wiem, ile ten kabel może mieć. Wydaje mi się z półtora metra. Więcej, ze dwa metry ma, nie? Ten kabel. Tak wygląda ten steamer. Ja prasowałam z nakładką, ale można bez nakładki, więc zaraz wypróbujemy. Tu jest zbiornik z wodą. Zaraz otworzymy ten zbiornik z wodą. To już była woda, więc nie chcę, żeby... Słuchajcie, wezmę sobie tą półeczkę białą. Dobra, złożone jest Lego już. I teraz na to się zakłada tą taką nakładkę. Ona jest taka z gąbką, żeby pewnie ładnie się prasowało. Także nałożymy, idę z tym na korytarz, bo tu nie, nie starczy mi tego kabla do drzwi, a tam jednak na drzwiach będzie mi wygodniej niż na łóżku. A też przetestujemy, jak to wygląda. Nie wiem, to jest stojak chyba, nie? Co to jest? Nie wiem, co to jest. Kochani, tak to wygląda. Także bierzemy się za prasowanie i dam Wam znać po prasowaniu przed i po i powiem Wam, jak mi się prasowało. Powiem tak. Steamer u mnie się nie sprawdza do takiego prasowania um, takich ciuchów. Więcej czasu mi to zajmuje, bo trzeba przypiąć ciuch, trzeba... Jest ciężki, poparzyłam sobie palce, nie dla mnie totalnie. Zobaczymy, jak na dużych powierzchniach. Zasłonę w powietrzu prasowałam, to jeszcze właśnie się udało. Także na takie duże powierzchnie, tak jak kołdry chcę, tylko ja w ogóle pomyślałam, że ten steamer będzie tak, że ja sobie jak prześcieradło położę i jest wygniecione, że będę mogła na łóżko sobie poprasować. Niestety nie pomyślałam, że tam jest woda, że nie można tego przechylać. No ale dobra, zostaje to już, niech sobie będzie. Będę szukać, teraz już będę wiedziała, na co zwracać kompletnie uwagę. Mm, jeszcze sobie przejrzę na internecie, jak oni to robią, że tak szybko, fajnie, bo w sklepach widzę, jak, oni, jak fajnie to prasują szybko, sprawnie. Mm, więc sobie po prostu posprawdzam, ale teraz tak tym się nie będę zajmować. Um, kupię sobie po prostu porządne żelazko. Na razie ja dużo nie prasuję, więc Zazwyczaj od razu składam, więc one nie są rzeczy pogniecione, a jak nie, tak jak właśnie położyłam, odłożyłam, to one wtedy się gniotą. E, I, a, ale ja lubię, jak są poprasowane. Także biorę żelazko, te, które mam i wyprasuję, co mam i po prostu <laughs> będę teraz składać od razu, żeby po prostu jak najmniej prasować. A tamto tak jak do sukienek właśnie, do takich rzeczy to bardziej to się nadaje ten steamer, tak mi się wydaje. Dajcie znać, jak macie. Ja biorę się za to prasowanie, już mi się nie chce. Troszkę dzisiaj narobiłam, jeszcze chciałam się łazić. Kochani, jest już późno, <clears throat> więc koniec na dzisiaj. Nic już dzisiaj nie robię. Idę pod prysznic. Dzisiaj przetestuję sobie właśnie tą maskę, sobie tą maskę do ciała. A teraz otworzymy sobie kalendarz i idziemy spać. Właśnie mi spadła maska do ciała. Mamy tu osiemnastkę, taki mały domeczek. Mały, ale ciężki, więc zobaczymy, co tutaj jest. Zaraz otworzymy. Dobra, zaraz zobaczymy, co tutaj się znajduje ciekawego. O, coś ciekawego, tego nie znam, <laughs> zresztą w ogóle nie znam tych produktów, teraz już poznałam. Ale zaraz Wam powiem, co to jest, tylko sprawdzę. Kochani, co to jest? Jest to zmiękczacz do ubrań. E, ja miałam różowy i bardzo mi się podobał. Zapach naprawdę ubrań był super, pięknie pachniał. E, tu jest taka miniaturka tego, duży taki, nie wiem ile tam, dwieście pięćdziesiąt chyba mililitrów, nie pamiętam, powiem Wam szczerze. E, piętnaście dziewięćdziesiąt kosztuje, <clears throat> także mm, dzisiaj mamy płyn do zmiękczania tkanin. Malutki jest, także on mi pójdzie, bo ja dużo <laughs> tego leję. <laughs> Nie oszczędzam, więc <clears throat> na dwa razy pewnie mi pójdzie. Ale zobaczę, jak ten zapach będzie. Ten różowy naprawdę pięknie pachniał i byłam zadowolona. E, powiem szczerze, że na miękkość ubrań nie zwróciłam nawet uwagi, więc trudno mi coś powiedzieć, ale jak użyję tego, to też Wam dam znać, jak działa, bo teraz wiem, na co zwracać uwagę. Mi po prostu pachnie, podoba się i biorę. <laughs> Więc to tak u mnie bywa. Także dzisiaj mamy właśnie ten zapach, zmiękczacz i, i dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Spotykamy się na jutrzejszym vlogmasie.